Muszę, bo się uduszę. Wymieniam ten zegarek. Wymieniam. W końcu. Po 6 latach. A warty był 6 lat temu jakieś 150 zł. Teraz to w ogóle nic jest nie warty. Zawsze mi było szkoda kasy. I to tak dalej mi jest szkoda kasy. Ale na coś ją trzeba wydawać, nie? Cute. To jest takie satysfakcjonujące. O, tu łatwo weszło. No, delikatna różnica jest. Ja nie jestem generalnie w stanie żyć bez czegoś na ręce, co mi pokazuje godzinę i liczy kroki.